I nie ma walkoutu. I Essa. Proszę. O! Future Stars! Come on, come on, come on! Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna MexHD. Słuchajcie, bez zbędnego przedłużania, zachęcam was jeszcze tylko do zostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, bo dobijamy te 60 tysięcy. Zostawcie łapkę w górę, a zrobimy więcej player picków na piątkowym streamie. Myślę, że będzie naprawdę ich sporo. No i co? Zapraszam was na dzisiejszy materiał. Proszę! Jest Semedo, jest 8-3. Z 8 trójek nie będziemy smutni, nie? Bo 8-3 to dość sporo. Come on. Jest znowu 8-3. Jest znowu 8-3. Dla widzów. Jest lepiej, jest Tagliafico. Tagliafico jest na streamie obecny, bo widziałem, że gościu miał nick Nicolas Tagliafico. Widzowie, lećcie robić nick Ronaldo. <laughs> Let's go!
Paweł Makarewicz. 1 złoty.
Widzowie, jest toty! 3, 2, 1! Party! Bardzo dobry overall wciąż. Bardzo dobry overall. Walkout! Ale jest średnia zachowana. Jest wciąż minimum 83 overall. Ale już tylko 4 player picki, widzowie. I coraz, coraz mniejsza szansa na jeszcze, jeszcze lepsze trafy. Ale kto wie. Dobra, to ciebie trafiam, Kylian Mbappe. No nie mogło być tak pięknie. Musiał być jeden. Proszę, walkout jeden. Będzie łatwiej. Będzie łatwiej zrobić, kiedy taka karta się trafi. Nie powiem, że nie. 8-9. Bardzo, bardzo dobry traf. Zrobimy na pewno 8-5+. Plus. Jeszcze jeden walkout. Aj! Jest Hakimi. Wciąż jest ok. I Future Stars, let's go! Ha! Nie ma. Nie ma. Jest Kramaric, ale mamy tego Neuera. On zaraz będzie przepalony. Nie jest źle. A teraz zobaczmy u widza tą paczkę i lecimy, robimy u mnie. Bardzo często też zadajecie pytania, jak wygląda mój skład w FIFA, jak to się prezentuje na ten moment, bo nie każdy może oglądać streamy. Słuchajcie, na ten moment właśnie bardzo chcę skończyć Wayne'a Rooneya. Zrobiliśmy dopiero jedno SBC, zostało nam jeszcze 8-4 z Team of the Weekiem i 8-6 i to na pewno w piątek już skończymy po nagrodach. No wydaje mi się, że na 100%, tym bardziej, że to już jedno SBC 8-4, jak widzicie, jest prawie zrobione. Tutaj overall już mamy, ale nie mamy zgrania, więc coś tam poświrujemy w piątek, więc to wyzwanie zrobimy już na luzie, tak mi się wydaje przynajmniej.
I zostanie nam już wtedy tylko wyzwanie 86. I będziemy mieli zrobionego tego Rooneya. Graliście nim, macie o nim w ogóle jakiekolwiek opinie? Bo powiem wam, że ta karta wygląda naprawdę niesamowicie. 4 na 4. Fajne wykończenie 94, wytrzymałość spoko, zwinność, równowaga wraz z tym stylem gry motorniczy bodajże również będzie mocno podbita. Nie motorniczy, to chyba katalizator się nazywa ten engine. No, nie wiem, jak to na polski przetłumaczyli. Dobra, to też nieistotne. W każdym bądź razie skład się prezentuje tak. Na ten moment wygląda on tak. I tutaj zamiast Semedo odkupię Kyle'a Walkera i on tu będzie 85. Natomiast właśnie, widzowie, jak to teraz zrobić? Bo na pewno z składu wylatuje Martial, tak? A jak wyleci Martial, to będzie tutaj musiał być Rooney. Tylko jak my to połączymy? Nie mam pojęcia, czat. Widziałem już trochę na... Znaczy czat, widzowie, bo już <laughs> ze streamami się mieli. Wczoraj troszkę robiliśmy tego na streamku i już tam jakieś sugestie były, ale takie stuprocentowe jeszcze nie, więc widzowie, piszcie w komentarzu, jak to najlepiej połączyć, tak żeby tu było 100 zgrania, bo ja szczerze mam pewne wątpliwości, ale wydaje mi się, że właśnie trzeba będzie zmienić formację na 4-3-3, ale jeżeli ktoś z Was ma jakieś inne sugestie, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo właśnie w taki sposób zagralibyśmy ligę weekendową tutaj z Kylem Walkerem. No myślę, że będzie to naprawdę wyglądać całkiem fajnie. I jeszcze napiszcie mi, czy Rooney ma grać na SPO, czy Ben Yedder na SPO. Który ma grać na napadzie? Rooney czy Ben Yedder? Bo to jest bardzo ważne pytanie, które myślę, że też troszkę mi moci w głowie, ale chyba Rooney SPO mimo wszystko, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje, czat. Nie wiem, możecie napisać i najwyżej wyprowadzić mnie z błędu.
Dobra, nie wiem, lecimy. Player pick. Czy coś tu da w ogóle? Ten Hradecki nie był wymienny? Zaryzykuję, bo reszta tej taksy. Proszę. Jest, był wymienny. Dobra, git. Come on. Jest! Azpilicueta. Onana, przecież ty masz bana. Dobra, Azpilicueta. Jest git, fajny overall. Środkowy pick, a w nim jest Van de Beek znowu. Weźmy go. Przyda się również. Come on, kolejny. Jest znowu no jak to, nie walkoucik, tylko come on, walkout. Jest! Jest jeden walkoucik, więc myślę, że jak na 5 player picków, not bad, not bad chyba, co czat? Leci po prostu dla tych subskrybentów, którzy teraz dali. Come on, Miki, co ci trafimy? Walkout. Aj, zwykły. PS. Dybala. To nie jest chyba źle? Czy ja na głównym koncie chciałbym Dybalę?
Nie wiem. Ale chyba nie jest aż tak źle, nie? Wydaje mi się, że mimo wszystko, nie wiem. A w środku Varane i będzie git. I nie ma walkoutu. I Essa. Proszę. O! Future Stars! Come on, come on, come on! Co to? Dobre to? A nie, ale jest Future Stars trafiony! Let's go! Trafiłem najlepszego Future Starsa. Wiem, widziałem, nie ma lepszych. Diogo Niedolot. Król Future Starsów na polskim YouTubie. Pierwsza paczka, nie? Not bad, grywalny. I w środku Mbappe. Koke. Ty, w sumie nie było żadnego walkoutu z tej paczki. 85? <laughs> Nie, ale tak serio, Diego... 6. O, tutaj przelewanko, widzowie. Przelewanko. Trzeba zgłosić do ZUS-u.
Dziękuję pięknie za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, łapkowania i widzimy się już jutro o godzinie 14:00.